Cześć, tu Grzesiek. Co dzisiaj mamy? Dla odmiany elektryka najnowszy Strive ON Canyona w topowej wersji CFR. Canyon ma w swojej kolekcji kilka elektryków. W poprzednim sezonie i wcześniej mieliśmy Spectralona tak zwanego, Spectrala ON, czyli rower All Mountain. Strive to nowość tegoroczna, która ma więcej skoku. Generalnie chodziło o to, żeby w kolekcji zjawił się rower do enduro, który jednocześnie będzie fajnie podjeżdżał. To odpowiednik Strive'a enduro analogowego, ale oczywiście z silnikiem. Poza tym jeszcze w kolekcji jest rower Torque ON z jeszcze większym skokiem, 180 mm, który jest jeszcze ciekawszy o tyle, że ma zastąpić Shuttle'a. Czyli gdybyście chcieli jeździć freeride'owo, wybieracie Torka, chcecie mieć enduro, wybieracie Strive'a. Rower najbardziej uniwersalny z nich, przynajmniej teoretycznie, w górę i w dół, to Spectral. Jest jeszcze Neuron, żeby zamieszać, jeszcze z mniejszym skokiem, ale tamten jest bardziej turystyczny. Przechodzimy konkretnie do Strive'a. Ten rower powstał przy udziale Fabiena Barela, który jest super zawodnikiem najpierw w zjeździe, później w enduro. Od 10 lat współpracuje z Canyonem i brał udział w stworzeniu wielu modeli, przede wszystkim właśnie zwykłego Strive'a. Ale żeby było ciekawiej, ten Strive w wersji ON nie jest bezpośrednim odwzorowaniem roweru enduro bez silnika, tylko jakby jego rozwinięciem. Wiecie co, Strive ON Canyona to rower do ścigania, elektryk, ale czy dla użytkownika, który nie jest wyczynowcem, ma jakiś sens? Jest z nami Justyna, dla której to w ogóle pierwszy taki duży rower amortyzowany, na którym jeździła.
Dokładnie.
Twoje wrażenia?
Zacznę od tego, że jestem totalnie zaskoczona tym, jak prosty w obsłudze jest to rower. Przede wszystkim to on dostosowywuje się do moich możliwości, a nie ja do niego. Pomimo wspominanych jakby sportowych pochodzeń, więc zdecydowanie jestem na tak.
Czy dla osoby, która jeździ na zwykłym fullu, przesiadka na elektryka tego typu w ogóle jest skomplikowana?
Ani trochę. Myślę, że jest to nawet droga bez odwrotu, bo od kiedy na niego wsiadłam, jest to <laughs> na tyle pozytywny odbiór, że myślę, że sama chciałabym taki rower posiadać.
A dlaczego chciałbyś mieć taki rower?
Przede wszystkim możliwość zjechania tej samej trasy kilka razy ze względu na podjazd. Też jako osoba początkująca mogę podkreślić, że zjazdy są bardziej stabilne niż zwykłe analogi. No i wysoki skok, agresywny bieżnik.
Ludzie, którzy zaczynają jeździć na elektrykach, boją się najczęściej wagi. Czy ona Ci przeszkadza? Rower waży prawie 25 kg, oficjalnie 24,3.
Nie czuć tego zdecydowanie. Może przy ściąganiu z bagażnika. <laughs>
Dzięki. Strive ON, co może być nieoczekiwane, pod wieloma względami przypomina Spectrala ON, bo nie ma słynnego shapeshiftera. Zapewne pamiętacie, że Strive miał z tyłu specjalne rozwiązanie z małym dodatkowym tłumikiem, które pozwalało regulować geometrię na podjeździe lub na zjeździe. Strive ON tego nie ma. Canyon stwierdził, że tego typu rower elektryczny nie potrzebuje modyfikacji geometrii na podjazdach, bo ma silnik, który załatwia temat. Zamiast tego mamy rower, który ma racingową geometrię nadal, ale już nie ma shapeshiftera. Ma po prostu silnik, który pomaga nam podjeżdżać. Jednocześnie sam Strive, poza samym shapeshifterem, bardzo przypomina Strive'a, którego mieliśmy w wersji analogowej. Rower jest bardzo, bardzo długi. To jest MK. Uwierzycie? Reach naprawdę wynosi w tym rowerze 475 mm, a to jest raczej typowe dla większości rowerów w rozmiarze L. Co oznacza, taka ciekawostka, gdybyście zastanawiali się nad nim, chcieli go kupić, że trzeba bardzo uważnie dobierać rozmiar. Zazwyczaj dla większości osób i w analogowym, i w elektrycznej wersji będzie to po prostu rozmiar lekko za duży. Tak jak dla mnie, zwykle jeżdżę na M, z tym jest ok, ale też mógłbym jeździć na SC i pewnie byłbym zadowolony. Ten rower, jak przystało na enduro, ma 160 skoku z tyłu, 170 z przodu. Do tego zaawansowane zawieszenie, czyli 38 z przodu Foxa, X2 z tyłu, też Foxa, obydwa na poziomie performance, co gwarantuje wysoki poziom obsługi. Mamy możliwości pełnej regulacji powietrznej, regulacji tłumienia, dodatkowy zbiornik wyrównawczy na przykład w tłumiku powoduje, że Tłumik powinien się wyrabiać na wybojach. Do tego dochodzi osprzęt Shimano, tak jak widzicie. Mocne hamulce z tarczą 220 z przodu, czterotłoczkowe, poziom XT, no i silnik Boscha CX. To jest wersja CFR, czyli najwyższa karbonowa, ale jest jeszcze jedna, jakby specjalna, limitowana, Underdog się nazywa, która nawiązuje bezpośrednio do dziedzictwa Fabiana Barela. Tamta jako jedyna ma silnik w wersji Race, przeznaczony do ścigania, co nie zmienia faktu, że Bosch jako taki jest preferowany przez wielu zawodników, którzy chcą się ścigać w zawodach enduro w wersji elektrycznej. Silnik ma ładne przełożenie mocy do 600 W w piku, 320% wspomagania, jest moc. Canyon mocno postarał się o ułatwienie obsługi tego roweru. Na czym polega między innymi dedykowanie do wyścigów? Bateria, która jest PowerTube Boscha, która jest ukryta w dolnej rurze, wyciąga się do dołu, co pozwala ją nie tylko wyciągnąć, naładować na zewnątrz, ale także założyć drugą. Wiadomo, są sytuacje, kiedy jest łatwiej po prostu założyć drugą baterię, niż ją ładować. Dodatkowo ten rower, w przeciwieństwie do typowych systemów Boscha, ma pochowane elementy obsługi. Nie macie dużego wyświetlacza typu kiosk, który łatwo jest uszkodzić w razie wypadku, tylko wskaźniki diodowe, które są tutaj ukryte na ramie. Tak samo manetka to znowu nie jest rozbudowana konstrukcja, którą łatwo uszkodzić, tylko małe przyciski. To wszystko powoduje, że ten rower po prostu trudniej zepsuć. Plus, to chyba akurat oczywiste w większości elektryków w tej chwili, koło 27 z tyłu, 29 z przodu. Powoduje to, że rower ładnie przejeżdża przez przeszkody, a jednocześnie zachowuje zwrotność. Tak jak widzieliście, jesteśmy w tej chwili na Raduni, jeździmy po trasach, które są śliskie, dzikie, kręte. Ten rower naprawdę nie ma problemów z tym, żeby skręcać. Bez względu na to, czy jeździła to Justyna, która nie ma wielkiego doświadczenia z elektrykami, czy jeździłem to ja, rower jest łatwy do opanowania. Gdy tylko ruszy, zapomina się także o tej masie, która wynosi prawie 25 kg.
Oczywiście każdy, kto myśli o elektryku, jedna z rzeczy, o które pyta, to jaki ma zasięg. To jest jak zwykle trudne do porównania, ale tutaj mamy dwie baterie do wyboru. PowerTube na dole 625 Watogodzin albo 750 do wyboru. Jest różnica w cenie przy zakupie, ale baterie obydwie się mieszczą. Większa oczywiście jest odrobinę cięższa, około 800 gramów, odrobinę droższa, ale jak zwykle wybór należy do Was. 170 mm skoku z tyłu sztycy podsiodłowej to jedna z cech tego roweru. Rower nie ma różnych długości tyłu, ale za to ma pozostałe elementy dobrane ergonomicznie. Ramka jest pięknie niska, ale sztyce są dobrane do rozmiaru ramy i do wzrostu użytkownika. W MC jest tu już 170 km. <laughs> Milimetrów. <laughs> To byłoby dobre. Inna ciekawostka to fakt, że w mniejszych rozmiarach ramy nawet kierownica jest odrobinę węższa. To raczej nietypowe podejście. Tutaj rzeczywiście największe rozmiary mają kierownicę 800, węższych 780. Większość komponentów, które tutaj widzicie, to dedykowane Canyona, takie jak mostek, czy kierownica, czy sztyca. Do tego siodło Ergon, w wersji oczywiście do e-bike'a z dodatkowym wsparciem. Inne komponenty tylko sprawdzone, także w ściganiu. Napęd Shimano, koła z serii hybrydowej HX 1700, plus do tego opony Maxxisa. Ciekawostka, tylna opona double down, czyli o wzmocnionej konstrukcji, przednia nie. To akurat można by było zmienić, ale za to z miękką mieszanką. Napędowa, kierunkowa, wszystko tak jak powinno być. Bieżącą cenę możecie sobie sprawdzić, ale z tego co pamiętam wynosi około 34 tysięcy. Topowa wersja CFR, czyli na najwyższej karbonowej ramie, plus do tego solidny osprzęt. Plus napęd Boscha, czyli stworzony do ścigania. Łatwo wyjmowana bateria, bardzo mocne hamulce z tarczą 220 mm, do tego odpowiednio dobrane komponenty typu pancerna kierownica. CFR Canyon Strive:ON nadaje się do ścigania, ale gdybyście chcieli używać go turystycznie, nic nie stoi na przeszkodzie. Sprawdziliśmy go w różnych warunkach i polecamy w 100%.